No witam, witam, wracam sobie z KRS-u. O, to jakaś manifestacja jest. O, jest Ronald Reagan, prawdziwy tutaj. O, wszyscy przed Reaganem, tak. Reagan Żydów wprowadził do Departamentu Stanu. Wprowadził neokonserwatystów. Dlatego idealnie pasuje jako patron PiSu. A. Dobrze, idziemy zobaczyć to. Człowiek chce odpocząć, chciałem gdzieś pójść zjeść. Ciągle jakieś protesty, ciągle jakieś sprawy. Ja chcę odpocząć. Nie no, żartuję, bardzo to lubię. Także chętnie pójdę, zbliżam się do Sejmu, znowu do tego Sejmu. O, do tego Sejmu. Ludzie idą tam. Zbierają się, tak, ludzie. Telewizja Polska jest, policja jest. Już nie wiadomo kogo policja, kogo telewizja Polska jest. W takim kraju żyjemy, że nie wiadomo co jest kogo. O, wolne media! Za chwilę będzie demokracja i konstytucja. Wszystko się zmienia, jak w kalejdoskopie. Arebur, na wspłak. O, WWZL są. Czyli są jakieś RPA. RPA. Jakieś takie tematy jak z tego. Mówię o Mistrzostwach Świata w piłkę nożną, tak? W RPA też.
Muszę wam powiedzieć, że jestem tu od godziny mniej więcej 10.
O, ktoś tam mówi, już zbliżam się bardzo, już jestem blisko. Bo idę tutaj aleją.
Troszeczkę zimno było, ale teraz robi się coraz cieplej.
O, RMF FM.
To ciepło idące od serca, od waszych uśmiechniętych twarzy jest niesamowitym ciepłem, który myślę, że pomoże nam tutaj nie zamarznąć, a wręcz rozpalić słońce.
Ta, wielki protest. Wielki protest neokonserwatystów. Posttrockistów. Tak zwanych prawdziwych Polaków.
Rozkładamy biało-czerwoną flagę, rozciągamy ją jak najdalej, szanowni państwo.
O, już widzę formy amerykańskie oczywiście. Tak, idę, idę.
To zaszczyt móc nieść tą flagę, trzymać ją dzisiaj i nieść później w marszu.
Jest. Policja! Kogo jeszcze raz policja?
Witam Paryż serdecznie.
O, Paryż jest, tak.
Witam Klub Gazety Polskiej z Paryża.
Gazeta Polska, gazeta. Gazeta polskojęzyczna, ja bym nazwał to bardziej, ale to kwestia nazw. Dobra, jestem.
Widzę Klub Gazety Polskiej z Pleszewa, pozdrawiam serdecznie. Jak to dobrze, że kluby Gazety Polskiej mają swoje banery.
Bardzo dobrze.
Ale jest też Lębork, który ma swój baner. Witam was serdecznie.
Zobaczymy, co tu się dzieje. Dzień dobry, dzień dobry. Live streaming idzie. Okej, wiadomo, o co chodzi. Ach, tu banda Tuska nadchodzi.
Olsztyn był i jest od początku, tak.
Patrzymy, co jest dalej. Jaki jest przekaz tej manifestacji? Tak, patrzymy, okej, patrzymy. Polacy znowu tracimy wolność, niepodległość, bronimy się precz z PO z komuną, precz z reżimem tuskowych ciemniaków, Tusk, Gren, Bugiard, mafiozo, stop. Czyli jest zagrożenie Tuskiem, jak widać. Tak, tak, Podkarpacie. No jesteśmy, dobra. Dobra, coś innego. Patrzymy, przekaz ideologiczny.
Tu jest cała Polska.
Co pan ma za ulotkę?
To jest Wspieraj Republikę,
Taki
A,
telewizję Republiki.
na jednej z manifestacji,
polską, dobrze. Republika. Czyli nowe TVP Info.
Dobra, przekaz.
Tu jest Polska.
Ideologia, gender, obca, no, zgadzam się z tym akurat. Zgadzam się tutaj z państwem. Modlą się. Dewastacja ludzkiego rozumu, godność Polaków naszej ojczyzny Polski. Zgadzam się, bardzo dobrze.
Szansę stronie.
Tutaj dobrze mówią. No pisowcy różnie dobrze mówią czasami, tylko że no... Dużo tych ludzi jest pisowców takich, no... W porządku, takich dobrotliwych, tak? O, ludzie, nie bójcie się rudego, przecież nie ma tego złego, prawy każdy czyn zdradziecki, poza metą Morawiecki. O, do rymu, tak częstochowski, ale dobry, no.
5,50 kolego za to.
5,50? A, bo Morawiecki to chcecie pieniądze ode mnie, tak? A, zawsze jak Morawiecki, to jakieś pieniądze chcą ode mnie, no. Nawet za przeczytanie musiałem, no patrzcie. Każdy przejaw przemocy w dowodzie moralnej niższości. Tak, tak. Czyli wraca komuna, tak? I PiS jest Solidarnością. I walczy z Solidarnością, rozumiem. Ruda wrona, orła nie pokona. Okej, czyli... O, to jest fajne. Czyli Jaruzelski to jest... Tusk jest nowym Jaruzelskim. No ciekawa jest ta formuła. Ciekawe to wymyślili. Ma to jakiś tam logiczny sens. Na kolej. Gdzie jest co? A Rudy, Rudy. Gdzie jest Rudy? Okej. Już wiem, o co chodzi. Rudy. Okej, <laughs> okay. Rudy. Mogę zobaczyć plakat?
I amerykański.
Tyranii Tuska stop. Aha, okej, wolne media, jasne. No fajnie. Wszystko rozumiemy. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, tutaj pani ma. Dzień dobry, dzień dobry. Tak, tutaj pani ma, że nie będzie nam pluł w twarz. Tak, zawsze, prawda? Już od 1000 lat plują nam w twarz, no. Niemcy, Niemcy też. Zgadzam się, Niemcy. Teraz jest... Ja się ideologicznie z nimi zgadzam, tak, z tymi pisowcami, no ale politycznie się nie zgadzam oczywiście, bo niestety jest to powierzchowność, no ale... Ojejku, ale to ciasno się robi, dobra. Czyli to jesteśmy wśród pisowców jestem. O, podobają mi się takie radykalno-narodowe hasła już, za chwilę będzie. ONR-owskie trochę. O, widzę, że się PiS radykalizuje. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Media. Dziękujemy, relacjonuję wolne media. O, tutaj TVP wolne. O, super, jest ok. Tak, zbliżam się, zbliżam się, jest coraz tłumnie, bardzo dużo prawdziwych Polaków, tak jest. Wolne media. Tak, dzień dobry, dzień dobry. Przepraszam. Aha, dobra, to już coś znalazłem, jest bardzo... O, tutaj.
Witamy serdecznie. Armia broni wolnych mediów.
Polska broni wolnych mediów! Polska broni wolnych mediów!
Wolnych mediów! Polska broni wolnych
Bardzo dobrze, wolność słowa, zgadzam się. Popieram wolność słowa. Ja się zgadzam się z tymi hasłami, zgadzam się. Tylko, no jest Polska, jest. Nawet jest to Warszawa, powiem. A nie Polin. Dobra. Okej, przepraszam, przepraszam, chodzę już. Super, dziękuję. O, Polska nie Białoruś. Polska nie Białoruś, zgadzam się.
Szanowni Państwo, docierają różne informacje. Pamiętajcie, była tu dzisiaj też taka informacja, że odwołane zostały wszystkie pociągi z Olsztyna. To nieprawda.
O, kłamią.
To są celowe zabiegi, żeby też i prowokować pewne emocje.
Oczywiście.
To nie jest prawda.
Proszę.
Teraz będziemy sprawdzać Wrocław.
Wrocław, okej, dobra, nie da się przejść, dobrze.
Już byśmy mieli telefony.
Przepraszam, przepraszam, nie da się przejść. Bardzo duże tłumy, duże tłumy, znaczy skoncentrowanie na jednej przestrzeni, ale...
Wiecie Państwo, kto zna Warszawę, to wie, że tu się jeździ bardzo trudno, a dużymi autokarami szczególnie.
O, jest ciasno.
Ze spokojem wydzwonimy, zobaczymy.
Trzaskowski zwęża ulicę, no. Zwęża ulicę Trzaskowski, to trudno jeździć się. Taka prawda. Ja to wiem. Dobrze, jest tutaj państwo, tutaj dzień dobry, dzień dobry. Wolne media, przepraszam. Ruda wrona, orła nie pokona. No dobrze, protest trwa, rozwija się dopiero, bo to jest dopiero rozwinięcie tego protestu, jak wiem. Trochę ludzi jest, trochę ludzi zjechało, także jest tam frekwencja pisowska jest, ludzie dorośli, dojrzali. Dzień dobry, dzień dobry. Może mnie tu ktoś zna, zachęcam, zapraszam. Także no, lud pisowski to tak dobrze mówi, nie? Generalnie. Gorzej, że jest wykorzystywany instrumentalnie, moim zdaniem, przez, że tak powiem, odpowiednie środowiska powiązane z Chabad Lubawicz oczywiście i z neokonserwatystami, imperialistami amerykańskimi. No niestety, to jest ta solidarność, prawda? Solidarność ma ten cały background, prawda, że była ono agenturą po prostu izraelską, finansowaną przez neokonserwatystów, drugie pokolenie post-trockistów, także szanuję emocje tych ludzi oczywiście. Tak, myślę, że są autentyczni w tym wszystkim. No ja też kocham, no. To jest taka dyskusja z moim ojcem, no. Mój ojciec taki był właśnie był, no. Niestety, no. Inne pokolenie. To jest różnica między patriotyzmem a nacjonalizmem. No patriotyzm jest emocjonalny, uczuciowy, tak? A nacjonalizm jednak jest racjonalny, polityczny. No jest flaga ładna duża.
No dobrze, także chyba zakończę. Oglądajcie, uczestniczcie jak chcecie, no. Korzystajcie z swoich praw wyborczych. A ja idę coś zjeść.